Siema, z tej strony Agis i dzisiaj mam dla was historyjkę, ponieważ tak się stało, że wyszedłem z domu. A dlaczego ja wychodzę z domu? No przecież co ty robisz, człowieku? No a sprawa jest taka, że piszę referat na temat drzew i potrzebowałem zdjęcia dokładnego drzewa w jakości H D, no bo Full H D jeszcze nie mają. Dlatego między innymi w tym roku napiszę list do świętego Mikołaja, który zostanie przekierowany do Jezuska, w którym będzie napisane, że chciałbym bardzo chętnie na ziemi zobaczyć drzewa w jakości Full H D, no bo jak nie, to troszeczkę łyso będzie i P C Master Race to już, już będzie martwy. Dzisiaj jednak porozmawiamy sobie o mojej ex, a bynajmniej ona gra jakąś tam specjalną rolę w tej historyjce, także będzie bardzo fajnie. Później zgubiłem niestety do niej instrukcję obsługi i wszystko poszło w pizdu i o tym może sobie też porozmawiamy, zobaczymy. W każdym razie zapraszam was na kolejny odcinek historyjek. Jak już robiłem ten referat o drzewach, to zgłodniałem troszeczkę na dworze i pomyślałem sobie, że na kepsa nie mam pieniędzy, więc trzeba kupić coś taniego, czym jednak można się dosyć solidnie napchać. Pomyślałem sobie, że pójdę do piekarni i kupię sobie tam troszeczkę chlebusia albo coś innego. Podchodzę sobie do tej piekarni, patrzę, co tam mają za towary, może akurat sprzedają kreskę po przecenie, no i patrzę, kto tam stoi za ladą, a kto tam stoi, a tam stoi Shrek. Znaczy, no nie Shrek, to była moja ex, okej, żartowałem, to miał być taki tępy żart. Ale skoro już jesteśmy przy tych trudnych rzeczach, to powiem wam, jak się ogólnie nasza, ten, ten, nasz ten taki związek kipo rozpadł. Znaczy, chodziło o to, że pewnego dnia sobie tam chodziliśmy po mieście i ona do mnie mówi, że jest gruba, a ja do niej mówię, że wcale nie jesteś gruba, jest tylko więcej ciebie do kochania. No i po tym incydencie Shrek, no znaczy przepraszam, nie Shrek, w każdym razie ja zostałem wyproszony z bagna, no i tak się niestety skończyła ta smutna historia, ten smutny związek, no i później założyłem kanał na YouTubie i teraz jestem tutaj, więc to była ta mini historyjka w skrócie, a teraz przejdźmy do prawdziwej historyjki. Pomyślałem sobie, że podejdę i zagadam, przy okazji jeszcze zakupię jakiś chlebek lub coś innego i spytam się również, czemu ona pracuje w piekarni, dlatego że miała jakieś tam ambitne plany, że pójdzie na uczelnię, zostanie księgową lub coś innego, no i sobie pomyślałem, że piekarnia to tak troszeczkę nie po drodze. Nagle Shrek rusza z kopyta i groźnym głosem krzyczy Get out of my swamp, a ja wtedy biegnę o swoje życie, no i przy okazji nagraliśmy wtedy film Forrest Gump i Kappa. No i ja tam do niej podchodzę i mówię What's up, I'm C J from Grove Street, you know, Grove Street home, okej.
I'll have a two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese and a large soda.
Po tym jak już złożyłem zamówienie, a Shrek poszedł robić w kuchni, kap, ka, kappa nie ma. <laughs> W każdym razie złożyłem zamówienie, no i jak pamiętacie jeszcze z wcześniej, to miałem się jej zapytać, czemu jeszcze pracuje w piekarni, bo w końcu miała jakieś tam plany, że księgowa, studia, w ogóle co tam jeszcze nie będzie, a tu nagle pracuje w piekarni, to tak troszeczkę nie jest po drodze. No i ona mi tam zaczyna opowiadać całą swoją chronologię rodzinną, ja w tym momencie sobie tak oddychłem, coś w stylu <gasps> oh boy, no i w końcu postanowiłem wysłuchać tego do końca. W każdym razie zaczyna się to od tego, że jej ojciec pracował w tej piekarni od początku, odkąd jest w Niemczech, żeby tam wiadomo zarobić coś tam, żeby mieć na mieszkanie i takie inne rzeczy, mówię spoko. Nie szczekaj tyle, bo ci się buda zawali.
Pewnego dnia podczas pracowania ten ojciec cały zobaczył maskotkę i to nie była byle jaka maskotka, tylko była to maskotka tej sieci tych całych piekarni. Była to mniej więcej taka, jak teraz macie na ekranie. Czyli jest to taki zdeczka grubszy pan, który wygląda, jakby wcisnął sobie z dwie kreski przed zrobieniem tego zdjęcia. Przy okazji jest to również idealny kostium do przemycania narkotyków przez granicę, ponieważ no jak chcą go przeszukać, to muszą przytulić papę, no bo inaczej nie ma opcji. W każdym razie ten ojciec mojej ex wiedział już wtedy, co ma robić, a co ma robić? No ma oczywiście całe życie pracować w tej piekarni i najlepiej, żeby również cała jego rodzina pracowała w tej piekarni, a dlaczego? Już tłumaczę. Pomyślał mniej więcej w ten sposób, że nie każdy widzi tą maskotkę, ta maskotka jest dosyć ważna, więc skoro ja widziałem tą maskotkę, to pewnie znaczy, że Jezusek obłogosławił mnie i moją rodzinę w jakiś tam sposób, więc teraz wszyscy musimy pracować w tej piekarni. Ale oczywiście nikt nie robi za darmo i właśnie tutaj ten ojciec mojej ex również miał perfekcyjny plan, ponieważ jak wszyscy będziemy tam pracowali i będziemy bardzo dobrze pracowali, to pewnego dnia przejmiemy całą sieć piekarni. Pewnie ta maskotka dała mu się sztachnąć kreską, no bo to jest troszeczkę moim zdaniem debilne, tylko dlatego, że zobaczyłeś jakąś maskotkę, która tam przed drzwiami macha tablicą, że bułeczki cieplutkie w lewo, to nie znaczy, że jesteś specjalny i zaraz przejmiesz całą firmę. No i tak się stało, że teraz na poważnie moja ta cała ex, jej mama oraz jej ojciec pracują w tej piekarni, no i jeszcze ma małego brata, ten brat jak dorośnie też również będzie miał zagwarantowaną pracę w piekarni, a to wszystko dlatego, ponieważ Polacy podbijają całe Niemcy, to jest właśnie to, co się dzieje. Za parę lat, jak już powstanie piąta rzesza piekarzy, to pewnie będą robili wywiady w telewizji i się spytają tego nowego lidera, a jak panu udało się odnieść taki wielki sukces? A on wtedy powie, no wie pani, znaczy no mała, no bo my już na ty jesteśmy, no to musisz po prostu robić dobre bułeczki. A ona wtedy powie, no, no, no wiesz, no możesz mi nasmarować bułeczkę za trzy pięćdziesiąt pięć kipo. Ale tak się jakoś dowiedziałem, że kolejna osoba z mojego tak zwanego grona znajomych zostaje piekarzem, bo najpierw był to kolega idiota, który pracuje w piekarni, nie dość, że jest ona pięćdziesiąt kilometrów oddalona od jego miejsca zamieszkania, ponieważ no widocznie w żadnej bliższej go przyjąć nie chcieli, bo nie ma kwalifikacji na zmywak, lul. Na rozmowie kwalifikacyjnej pewnie się go tam szef pyta, no a co pan tak niezwykłego potrafi? On mu mówi, stary, jak ostatnio pentę na midzie zrobiłem, to łoś się sypało normalnie, że aż iskry z karty graficznej mi poleciały, nie? A on wtedy mówi, no dobra, dobra, tam pan pójdzie tam dalej, tam następna piekarnia jest zaraz za rogiem. No i teraz również się dowiedziałem, że Shrek zaczął tak samo pracować w piekarni, zaczął robić jakieś tam mafinki, które też się pewnie przyczynią jakoś do bycia Shrekiem w dalszym ciągu i jak był powiedzmy Shrek dwustokilowy, to zaraz będzie czterysta kipo. Jak to się mówi, kto da więcej, aż się Buda zawali. W każdym razie to tyle na dzisiaj, postanowiłem się tym z wami podzielić, ponieważ czemu nie i taki sekret tutaj dla ludzi na końcu. Pierwsza część nagrania została zrobiona przed tym, jak zjadłem kebaba, a druga część nagrania została zrobiona po tym, jak zjadłem kebaba. Nice. Także dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym może nie będę wpierdalał kebabów pomiędzy dwoma połowami odcinka, no ale cóż, co zrobić, no tak, takie życie. Raz pod kebabem, a raz na kebabie. W każdym razie dzięki wam jeszcze raz za oglądanie, możecie ten filmik jakoś ocenić jakąś łapką czy coś tam, może za jedną łapkę kupię sobie jednego kebaba, kto wie, no w końcu może zrobię taki bank łapek na YouTubie czy coś takiego. W każdym razie życzę wam miłego dnia, dzięki za oglądanie po raz trzeci już, wow, no i żegnam się z wami, ja czyli agis, cześć!